Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić moim zdaniem niesamowity, wręcz epicki datapack, który zmienia nam Minecrafta 1.18 nie do poznania. Przypomnę, że sam Minecraft 1.18 zmienił grę nie do poznania, a tutaj mamy coś, zaryzykuję stwierdzenie, jeszcze większego, jeszcze ciekawszego i czasem jeszcze lepszego, ale o tym przekonacie się w dalszej części, moi drodzy, materiału. Jeżeli wam się to spodoba i chcecie więcej przeglądów datapacków, a kilka jest na horyzoncie, to prosimy was o zostawienie łapeczki w górę. Im więcej ich będzie, tym będę chętniej i pewnie częściej nagrywał kolejne przeglądy datapacków. Nie proszę was w żaden sposób o jakąś sprawiedliwą ocenę, czy to łapek w górę, czy w dół, ponieważ YouTube łapki w dół, a właściwie ich widoczność niestety usunął, więc moim zdaniem zostawianie łapek w dół teraz naprawdę nie ma sensu. No nic, to tyle słowem wstępu, zapraszam was wszystkich do oglądania. Wow, no może nie powiem, że to zapiera dech w piersiach, ale na pewno robi wrażenie. Datapack nazywa się Terralith 2.0, chyba że coś źle przeczytałem, jeżeli tak to przepraszam. I dodaje on, moi drodzy, do gry 85 nowych biomów. Głównie są to biomy na powierzchni, ale również jest kilka biomów pod ziemią i tutaj malutki spoilerek, nawet gdzieś nad ziemią. Ale to w dalszej części, moi drodzy, materiału to poznacie. Jest pewna taka zależność związana z datapakami, które zmieniają nam świat. Domyślnie najczęściej nie generują nam się światy różnorodne, więc najpewniej jeżeli pobierzecie sobie ten datapack, pojawicie się w dokładnie tym samym miejscu na tym samym świecie. Czy da się to jakoś zmienić? Tak. Na stronie Planet Minecraft, gdzie, moi drodzy, ja ten datapack pobrałem, istnieje możliwość pobrania datapacku z już innym, dedykowanym, wybranym przez nas seedem. Wystarczy to kliknąć, wpisać dowolny seed, jaki nas interesuje i wtedy pojawimy się na świecie właśnie z wybranym przez nas seedem. Nie jest to może najwygodniejsza metoda, ale jest świetna i przede wszystkim, moi drodzy, działa. Ja tutaj kilka biomów wam zaprezentuję na tym, można powiedzieć, domyślnym świecie i pierwsze, co tutaj widać, jest to biom Yellowstone. Jest on po prostu przeepicki, jak widzicie. Wygląda to, ach, aż brakuje słów. No, robi to niesamowite wrażenie. Już sam Minecraft 1.18, jak już mówiłem, zmienił na Minecrafta i wyglądał miejscami niesamowicie, a to wygląda jeszcze lepiej. Nawet te góry. Spójrzcie nawet na te bloki. Gdyby ktoś się mnie hipotetycznie zapytał, co uważam o górach zbudowanych z cobblestone'a czy cobble deep slate'u, bym powiedział, że nie, nie pasuje to. Raczej bym wolał, żeby to pojawiało się ze zwykłego deep slate'u, ewentualnie ze zwykłego kamienia. Ale jak teraz patrzę na te tutaj góry, pasuje to. Nie spodziewałem się tego, ale faktycznie wygląda to spoko.
Dodatkowo tutaj pośród gór, jak widzicie, mamy różne inne też biomy. Jak już mówiłem, tutaj datapack dodaje nam 85 nowych biomów, ale nie będę was tutaj po wszystkich oprowadzał, ponieważ generalnie ten filmik ma za zadanie, przynajmniej tak sobie ustaliłem, zachęcić was do samodzielnego wypróbowania tego datapacku, a nawet osobiście namawiałbym was, jeżeli macie czas i ochotę, do stworzenia sobie po prostu świata, na którym będziecie mogli sobie pograć i jednocześnie przeżywając przygodę będziecie poznawali niesamowite rzeczy, które tutaj na tym datapacku mogą się pojawić, a jest ich ogrom. Sam przyznam szczerze, mam ochotę odpalić serię, ale nie zrobię tego w najbliższym czasie z wiadomych względów, gdzie mógłbym sobie właśnie na tym datapacku pograć. Nie chcę tego robić, bo ostatnio mieliśmy przecież tego hardcora na datapakach, który niestety na razie kontynuowany być nie może, ponieważ straciłem save w wyniku awarii, kiedy to również straciłem początkowy save ze Snapcrafta 6. No cóż, czasem tak się zdarza, niemniej jednak mam nadzieję, że kiedyś będziecie chcieli jeszcze kontynuację serii Minecrafta na datapakach, hardcora, gdzie z pewnością na tym datapacku byśmy grali. Ja ten datapack przypadkiem znalazłem na Twitterze. Do tweeta dołączony był screen związany z tym datapackiem. Przedstawiał on rzecz, której w Minecraft oczekuje od Minecrafta 1.7, a jest nim wulkan. I jak widzicie, jest on przeepicki. Przynajmniej tak mi się wydaje. Doskonale się tutaj prezentuje cała, że tak pozwolę sobie to nazwać, struktura. Jest tutaj ten wulkan, a właściwie jego środek, otoczony dookoła ślicznymi górami, składającymi się głównie z bazaltu oraz blackstone'a. A w środku mamy mnóstwo płynącej lawy. Jak wspomniałem, oczekiwałem czegoś takiego w Minecraft już w wersji 1.7, kiedy to twórcy dodali do Minecrafta kilka nowych biomów i społeczność właśnie również myślała, że jednym z tych biomów będzie biom wulkaniczny. Niestety do tej pory jeszcze się tego nie doczekaliśmy, ale szczerze wierzę, że kiedyś w jakiejś aktualizacji coś takiego zostanie do Minecrafta dodane. Minecraft 1.17 i 1.18 nosi tytuł Caves and Cliffs. Jeżeli chodzi o jaskinie, no to wiadomo, pojawiły się one w 1.18 i są przeepickie, nawet w domyślnym Minecrafcie. Ale jeżeli chodzi o klify, to twórcy mieli na myśli głównie góry. Niemniej jednak same klify w sobie się pojawiają, tylko szkoda, że nie tak epickie, powtórzę się znowu, jak tutaj widzicie na ekranie. Te lodowe prezentują się fenomenalnie, niemniej jednak te stworzone z kalcytu czy diorytu wcale nie są dużo gorsze, zwłaszcza że tutaj mamy mieszankę gdzieniegdzie mchu, co całościowo bardzo fajnie się tutaj dopełnia.
Na chwilkę schodzimy do podziemi, chociaż nie ostatni raz w tym materiale. Tutaj mamy przykład jednego z nowych biomów podziemnych, jakim są jaskinie termalne. Głównie charakteryzują się one sporą ilością bloków magmy oraz niewielkimi jeziorkami z wodą, która jest w kolorze pięknego, ciepłego oceanu. Pokazuję wam to teraz nieoświetlone, ponieważ wtedy, nie oszukujmy się, wygląda to najlepiej. Kiedy wszystko widzimy wyraźnie, dalej wygląda to ciekawie, ale to tak jak już jest w Minecrafcie, nie tak epicko, kiedy taka jaskinia jest skąpana w mroku. Nie będę ukrywał, nie jestem wielkim fanem domyślnej tajgi, jaką mamy w Minecraft, pomimo nawet aktualizacji, jaka nastąpiła w 1.14. Niemniej jednak przykład tej syberyjskiej tajgi jest po prostu fajny. Naprawdę tego typu biom mógłby się znaleźć w Minecrafcie, chociaż nie jestem pewien, jak społeczność odebrałaby różnokolorowe drzewka. Tutaj mamy głównie oprócz fajnie wyglądających świerków, drzewka z liśćmi w kolorze pomarańczowym oraz czerwonym. Ten wariant tajgi również świetnie prezentuje się, jeżeli jest położony na pewnych wzniesieniach, co zresztą teraz widzicie na ekranie. Moi drodzy, nie będę owijał w bawełnę. Przed wami jedna z większych niespodzianek tego datapacku. Pamiętacie, jak na początku wspominałem, że datapack zmienia nam powierzchnię, podziemia, a nawet górną część mapy? No to tutaj mamy nowy biom, jakim jest Skylands. To pojawia się normalnie nad naszymi terenami, głównie zaobserwowałem, że nad oceanem i są tutaj piękne, można to chyba tak nazwać, latające wyspy. Tutaj mógłbym mieć malutkie zastrzeżenie do kształtu tego, bo to widać, że jest robione jakimś voxelem czy innym World Editem. Niemniej jednak fajnie, że w ogóle to się pojawia. Biom moim zdaniem ma naprawdę przyjemną jesienną kolorystykę. Cała, że tak powiem, aura, jaka nas tutaj otacza, powoduje, że chciałoby się tutaj zamieszkać. Coś czuję, że jeżeli kiedyś faktycznie odpalę kolejny sezon Minecrafta na datapakach, no to właśnie na takim biomie sobie zamieszkam. Zrobiła nam się noc, a to dlatego, że chciałbym wam zaprezentować jeden z nowych biomów, czyli Dolinę Światła Księżyca. Niestety biom skąpany światłem księżyca nie jest ani ciekawszy, ani specjalny, ani w sumie ładniejszy niż w dzień. Dlatego właśnie w dzień chciałbym wam go zaprezentować. Kolor trawy jest ciekawy. Takiego oficjalnie w Minecraft nigdzie nie spotkamy. Do tego mamy tutaj przeróżne rośliny, a nawet i kryształy ametystu. I to jest jedna z tych rzeczy, których za bardzo w tym datapacku nie lubię, czyli moim zdaniem tego typu akcenty jak chociażby korzenie z netheru, czy właśnie kryształy ametystu, nie za bardzo pasują do takiego powszechnego występowania. Niemniej jednak sam biom jest bardzo, bardzo ciekawy.
A oto przed wami wyspa Mirażu i faktycznie ten biom zazwyczaj, o ile nie zawsze, pojawia się jako wyspa. Charakteryzuje się on dziwnym kolorem i liści, no i trawy. Zdecydowanie bardziej niestandardowy kolor niż nawet w przypadku poprzednio prezentowanej Doliny Światła Księżyca. Biom zdecydowanie ma pewnego rodzaju magiczną aurę. Oczywiście, już nie mówiąc tutaj o samym kolorze nieba, to wokół nas pojawiają się cząsteczki, woda ma naprawdę ciekawy kolor, no i występują tutaj gigantyczne warianty grzybów. A oto przed wami... Nie, nie jest to wiśniowy biom. Jest to Dolina Sakury, która również ze względu na bardzo charakterystyczną kolorystykę drzew prezentuje się dosyć okazale. Podobnie jak przed chwilą wymienione biomy, bardzo powiedziałbym mistycznie, ale to zdecydowanie na plus. Ametystowy, deszczowy las. Na pierwszy rzut oka przypomina zwyczajną dżunglę, ale niektóre drzewka są albo w kolorystyce fioletowej, bardzo przypominającą oczywiście kolorystycznie ametyst, albo składają się z liści azalii. Przedstawię wam ten biom, ponieważ wydał mi się on bardzo ciekawy, niemniej jednak, co ciekawe, uważam, że taki do Minecrafta specjalnie by nie pasował. Za to biała mesa już jak najbardziej, wręcz nawet powiedziałbym więcej. Taki biom powinien pojawić się w Minecraft. Oczywiście Mesa, czy jak kto woli oficjalnie Badlands, przeszło niesamowity remont w 1.18, niemniej jednak kiedy Mojang by rozwijało dalej generator świata, taki wariant z przyjemnością zobaczyłbym w grze. Zresztą tak samo jak Dolinę Piaskowca, która przypomina zwyczajną pustynię, która jest wręcz wypełniona wszelakimi oazami. I najpewniej w tym biomie o to właśnie chodziło. Mam nadzieję, że kiedyś, jeżeli w Minecraft pojawią się palmy, to również wraz z nimi pojawią się przepiękne oazy, bo pustynia ma niesamowity potencjał i jest świetna, żeby coś takiego mogło w grze się pojawić. Pozwólcie, że zabiorę was na chwilkę do podziemnej części świata, ponieważ znajduje się tutaj biom Frostfire i uwierzcie mi, to nie jest przypadek. Frost? No to jak widzicie mamy tutaj pełno lodu, a Fire? No chyba nie wymaga komentowania. Tutaj cały czas coś wybucha. Jakim cudem? Jest to biom, który, tak sądzę, jest bardzo wzorowany na Deep Dark, którego od dawna chyba wszyscy oczekujemy. W tym roku na Mineconie zostało zapowiedziane miasto Deep Dark i myślę, że naprawdę w tym miejscu czuć klimat tego miejsca, które niedługo będziemy mieli w Minecrafcie 1.19. A jeżeli chodzi o ten biom, to pod sculk sensorami znajduje się TNT i kiedy taki sculk zostanie aktywowany, no to dochodzi do niesamowitych wybuchów. Niestety albo istety, tutaj wybucha bez naszej ingerencji, więc prawdopodobnie jeżeli gracie normalnie na takim świecie i od razu nie wejdziecie do takiego biomu, jest duża szansa, że po prostu kiedy się do niego już dostaniecie, znaczna jego część zostanie, tak jak tutaj, po prostu wysadzona, bo jakiś nietoperz sobie przeleci, czy inny mob aktywuje sensor, no i będzie wielkie łubudu! Zaryzykuję stwierdzenie, że gdyby Mojang spytało się społeczności, jaki to biom powinien pojawić się w podziemnym świecie, większość osób pisałaby, że biom związany z grzybami. I tutaj takowy występuje. Grzyby są gigantyczne w przeróżnych wariantach. Zaryzykuję nawet stwierdzenie, że wygląda to bardzo dobrze i przede wszystkim klimatycznie. Chociaż z drugiej strony też podejrzewam, że gdyby społeczność pisała o tym biomie grzybowym, to oczekiwaliby nowych rodzajów grzybów, zapewne świecących. Sztampa, ale pasowałaby do Minecrafta, przynajmniej moim zdaniem. I na koniec zostawię może nie biom, ale też rzecz związaną z tym datapakiem, mianowicie większy wariant geod. Może na pierwszy rzut oka ta geoda nie wydaje się jakaś przegigantyczna, ale uwierzcie mi, że plus minus jest ona dwa razy większa niż taka standardowa, duża geoda występująca normalnie w grze. I to na tyle na dzisiaj, moi drodzy. Jak mówiłem, zaprezentowałem wam tylko kilka moim zdaniem ciekawszych biomów, chociaż zostały naprawdę ultra ciekawe, o których myślałem, żeby wam tutaj je zawrzeć, ale stwierdziłem, że nie będę takich najlepszych wam prezentował, tylko pozostawię takie fajne kąski również wam do samodzielnego odkrycia. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co sądzicie o tym datapacku, czy zamierzacie go wypróbować, a może nawet chcecie rozpocząć swoją przygodę właśnie na tym datapacku. Co ciekawe, czytałem o tym, że jest możliwość grania nawet na światach z Minecrafta 1.17 na tym datapacku. Będzie tutaj zastosowany ten tak zwany biome blending, który prezentowałem wam w przeglądzie Minecrafta 1.18. Co prawda, nie ma on działać tak dobrze jak w normalnym generatorze, ale mimo wszystko świat fajnie powinien wam się połączyć, więc jeżeli czujecie jakąś tutaj chęć czy potrzebę grania na tym datapacku, a macie jakiś swój świat, myślę, że można zaryzykować, chociaż pamiętajcie, to zawsze są datapaki i możliwe, że świat się może popsuć. Dlatego zawsze jest to pewnego rodzaju ryzyko i nie zapomnijcie o robieniu kopii zapasowych. No nic, to tyle na dziś. Dziękuję wam niesamowicie za obejrzenie. Pamiętajcie, że wszelkie opisy... No nic, to tyle, moi drodzy, na dziś. Pamiętajcie, że wszystkie linki, w sumie to ten jeden do pobrania tego datapacku, znajdziecie oczywiście w opisie. Mam nadzieję, że przyjemnie wam się oglądał ten materiał, mimo że był nagrany on dosyć chaotycznie i spontanicznie i będziecie oczekiwali kolejnych.